Witajcie, dzisiaj chciałbym Wam na szybko przedstawić dosyć ciekawy gadżet, a mianowicie jest to łącznik dla złączy R J czterdzieści pięć, czyli dla łączy ethernetowych. Tu jest konkretnie wersja osiem P osiem C, czyli taki najpopularniejszy standard ethernetowy. Akurat ten produkt wyprodukowała polska firma Elektrofirma kropka p l. Jak widać chyba z bogatą tradycją, już kilkunastoletnią, czy kilkudziesięcio prawie letnią. Co ciekawego, jest to łącznik, jak widać, R J czterdzieści pięć. Taki dosyć ciekawy gadżet. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy potrzebujemy połączyć dwa kable, nie mamy zaciskarki, albo nie chcemy się bawić zaciskarką i potrzebujemy dłuższy odcinek kabla, to możemy sobie wykorzystać taki łącznik, czyli dwa mniejsze kable, na przykład mamy dwa kable po dziesięć metrów, po połączeniu takim łącznikiem mamy dwadzieścia metrów kabla, bez żadnych przeróbek, nie, jest, nie są potrzebne żadne przeróbki. Oczywiście jest to pasywne urządzenie, czyli nie wzmacnia sygnału, ale stanowi ciekawą alternatywę dla zabawy z robieniem kabli pod konkretne rozwiązania. No jest możliwość wtedy bez niszczenia kabli, bo na przykład mając gotowe kable z dwoma końcówkami możemy otrzymać zdecydowanie dłuższy kabel. Koszt zakupu. Takie łączniki kosztują już nawet od, złot-, od niecałych dwóch złotych, czy około złotówki nawet. Ten akurat e, kupiłem w najzwyklejszym sklepie, kosztował e, chyba nieco poniżej trzech złotych. Natomiast oczywiście można je kupić zdecydowanie taniej. Myślę, że za tą cenę warto takie coś w domu posiadać. No, zawsze może się przydać. Dzięki za uwagę i zapraszam Was do subskrypcji.